Wchodzę, stary, rano do sklepu. Oczywiście wszystko wiem, gdzie co jest, więc sobie biegnę po odpowiednich działach, zabieram sobie mięso, zabieram sobie warzywa, zabieram sobie jajka, boczek, wiesz, wodę, no i pędzę do kasy, stary. Przy kasie pięć sześć osób, stary, jeden chłop z wielkim wózkiem na początku, no co zrobisz? Nic nie zrobisz, stoimy. Ale nic tego nizowego, nagle z głośników leci, byku, głos jakiejś kobiety, która mówi uprzejmie, że za chwilkę będzie dla nas otwarta kasa numer dwa. To jest moment, kiedy w każdym sklepie na niecałą nawet sekundę zapada taka totalnie martwa, niezręczna cisza. To jest taka cisza przed totalną pierdoloną wojną, rozumiesz? Nie piszczy żadne jebane kółko w żadnym jebanym wózku. Nikt nie zabiera szeleszczącego makaronu z półki. Żaden Andrzej nie sprawdza, czy jajka, które są w pudełku, są rozbite, czy nie, a koperek dalej leży na warzywnym. Ale niech cię ta cisza nie zmyli, bo ja i siedemdziesiąt osiem innych osób, które obracają się powoli w kierunku kasy numer pięć, doskonale wiemy, co się kurwa zaraz odpierdoli. Doskonale, kurwa. Nagle, w tym samym momencie, trzy stojące przede mną w kolejce baby rozkminiły, patrząc w górę, że stoimy przy kasie numer pięć, a otwarta będzie kasa numer dwa. Więc wiesz, co było? Ta, co stała zaraz przede mną, a była na samym końcu taśmy, nie zdążyła na farcie jeszcze wrzucić zakupów. Więc zwrot przed sztak, podciągnęła pantalony pod pachy i wykurwia do dwójki pełnym pędem, rozumiesz? Ledwo się zdążyłem obrócić bokiem, wiesz? Dwie następne baby, które stały, zorientowały się, co się dzieje, łapią szybko w ręce pod pachy wszystko z taśmy, coś żeby zgarnąć z powrotem i żeby wycofać się z linii frontu przy piątce i ruszyć za tamtą, bo tam może być o minutę i siedem sekund szybciej. A jak wiadomo, byku, osiemdziesięciopięcioletnie kobiety o dziesiątej rano mają, mają byku, niesamowicie dużo spraw do załatwienia jeszcze na mieście. Człowieku, każda sekunda, one nie mają czasu stać w pierdolonych kolejkach. Był mój błąd, absolutnie tak, że nie rozkminiłem, że ta pierwsza myszka, co się obróciła i zaczęła biec w moją stronę, waży dokładnie tyle, co zatankowany do pełna Polonez Caro. A że biegła przeplatanką, bo łapała jeszcze sałatę pod pachę, miała metr czterdzieści wzrostu i garba. To na wirażu, byku, przy gumach Orbit, jak chciałem się przesunąć, to nie wyrobiła. I mi tak wyjebała. Ale to tak mi wyjebała. Łokciem w jaja, że sobie, byku, od razu kucnąłem. Byku przebiegły, ja oczywiście kucałem i na tej na najniższej półce udawałem, że oglądam Mentosy i Kinderki, bo mnie strasznie interesują różne smaki, byku. Wiesz, nie wiem, kto wygrał wyścig do kasy, kurwa, bo miałem kraksę w trakcie, ale do czego zmierzam? Jak to jest, że jesteś strany po pracy, wchodzisz do autobusu, zajmujesz miejsce siedzące i na którymś z przystanków ona po prostu wchodzi w czasie jazdy, ale stoi tak lekko za tobą, ty jej po prostu tylko i wyłącznie dlatego nie ustąpiłeś miejsca, bo jej nie widzisz, nie widziałeś jej. To nie, to ona będzie nad tobą stać i sapać. Albo, byku, będzie ci odpierdalać tarło torebką po ryju, bo jest na wysokości twojej twarzy. Ewentualnie przejedzie ci tym wózkiem na zakupy tak po nodze, że będziesz miał ryju płaskostopie. Ale jak w supermarkecie otwierają nową kasę, albo jak na przykład jest promocja na kurczaki, czy na zestaw do majsterkowania z kombinerkami za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, albo, byku, jak tylko lekarz uchyli o dwa centymetry drzwi do poczekalni, to ona wtedy napierdala sprintem jak walec, kurwa, z dwustu metrów. I wtedy to ją nic nie boli.